Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Magussus. Kolejny dzień otwierania tych niewdzięcznych skrzynek. No zobaczymy, cóż to dzisiaj będzie. Też nie liczę na cuda. Ale co, no trzeba jeszcze troszkę się przemęczyć. Tak myślę, do trzydziestego dnia otwierać. A później nie wiem, czy nie będę codziennie otwierał na Keydropie jakiejś skrzyneczki tam za dziesięć czy piętnaście złotych. Zobaczymy, czy z tego lepiej nie wyjdziemy. Jak coś, piszcie w komentarzu, co byście chcieli, moi drodzy. Dobra, a póki co lecimy. Czy nam odda, czy nam nie odda? Nam nie odda, na pewno nam nie odda, bo nam poleci jakiś piece of shit. Miejskie ryzyko i to jeszcze jakość opłakana. Ja pierdolę, po prostu Gaben, jesteś, jesteś okropny, jesteś kurwa menda społeczna. A kosztuje to z piętnaście groszy. O kurwa, dwadzieścia osiem groszy. To jest dramat, nie? Już tak w pizdę jestem na tych skrzynkach, że to się w pale nie mieści. Dobra, moi drodzy, zachęcam do subskrybowania, followowania, obserwowania, zostawiania łapek w górę przede wszystkim też na YouTubie, bo jest to przydatne, mega, mega, i subskrybujcie jak najbardziej. A póki co, dzięki za oglądanie i cześć, cześć!